Hubert Malinowski, witam Państwa. Koszykarki Artego Bydgoszcz jeszcze nie rozpoczęły rozgrywek Ford Germaz Ekstraklasy w nowym roku. Dopiero dziewiątego stycznia zagrają w Pucharze Polski z Widzewem Łódź. Za to ich młodsze koleżanki występujące w rozgrywkach pierwszej ligi jako Baton Basket dwadzieścia pięć mają już za sobą mecz z Eco Energy Hit Kobylnicą.
To było spotkanie sąsiadujących ze sobą w ligowej tabeli zespołów. Koszykarki z Kobylnicy zajmują ostatnią lokatę, oczko wyżej znajdowały się bydgoszczanki. Teoretycznie więc była szansa na zwycięstwo.
No, teoretycznie słabszą, ale tam przegraliśmy osiemnastoma punktami, a więc jesteśmy yy, głodni rewanżu i mam nadzieję, że dzisiaj ten mecz wygramy. No i przede wszystkim, jeżeli już wygramy, to żeby wygrać powyżej dwa, tych osiemnastu punktów.
Mające problemy w walce pod koszem bydgoszczanki taktykę na Kobylnicę, która posiada zdecydowanie wyższy skład, przyjęły jedną – rzuty z dystansu, głównie za trzy punkty. Niestety skuteczność w tym meczu nie była po stronie naszych koszykarek. Pięć pierwszych prób zakończyło się niepowodzeniem. Wykorzystały to rywalki i uzyskały przewagę. Wygrywając walkę na desce głównie pod własnym koszem, wyprowadzały później skuteczne akcje. Przyjezdne wygrały pierwsze trzy kwarty siedemnaście do trzynastu, dziesięć do trzynastu i dwadzieścia do siedemnastu. Czwarta zakończyła się remisem dwadzieścia do dwudziestu. Ostatecznie Baton Basket dwadzieścia pięć Bydgoszcz przegrał z Eco Energy Hit Kobylnicą sześćdziesiąt do siedemdziesięciu. Najwięcej punktów zdobyły dla Eco Energy Dobrowolska dwadzieścia dwa i Jagodzińska piętnaście. Dla Baton Basketu Kuras osiemnaście, Szybala piętnaście.
W sprawnym ciele młody duch. Tak z pewnością mogą powiedzieć oldboje, którzy już po raz dziesiąty w Hali Mistrzów zmierzyli się w turnieju noworocznym Vacuum Tech Włocławia Cup, upamiętniającym wieloletniego piłkarza i kibica Waldemara Olszewskiego.
Doświadczeni piłkarze w futsalowym stylu uczcili pamięć Waldemara Olszewskiego, piłkarza, kibica i wieloletniego działacza związanego z włocławskim futbolem. Sportowe tradycje z powodzeniem kontynuuje jego syn Piotr, prezes W K S Włocławia.
Najstarsi kibice na pewno pamiętają zespoły takie jak, jak Kujawia, który występował kiedyś w trzeciej lidze, czyli obecnej drugiej lidze bardzo silnej. Takie postacie jak Jerzy Engel, Andrzej, prawda, z którymi mój tata również grał.
Na parkiecie zmierzyło się aż osiem ekip z regionu. Najmłodsi piłkarze mieli trzydzieści pięć lat. Nie brakowało jednak prawdziwych oldboyów. Janusz Piwoński urodził się równo pięćdziesiąt pięć lat temu i nawet na chwilę nie zrezygnował z czynnego uprawiania sportu. Jako nauczyciel wychowania fizycznego chętnie dzieli się z uczniami swoją wiedzą i doświadczeniem.
Grając tyle lat w piłkę, to y, tylko takie, takie mecze, takie spotkania cieszą. Jakiejś złości specjalnej nie ma, nie ma jakiejś... Rywalizacja jest zawsze, to prawda, bo wygrać się chce zawsze, ale przegrać też trzeba umieć.
Turniej rozegrano systemem każdy z każdym, dlatego aby wyłonić zwycięzcę, piłkarze potrzebowali aż siedmiu rund. Smaku porażki nie zaznała F U T Bryka, która z siedemnastoma punktami zajęła pierwsze miejsce. Tytuł najbardziej wartościowego gracza przypadł Arkadiuszowi Safandowskiemu, a królem strzelców został Rafał Lisota.
Po świąteczno-noworocznej przerwie treningi wznowili piłkarze pierwszoligowego Zawiszy Bydgoszcz. Dziś przy niezbyt korzystnych warunkach pogodowych rozegrali wewnętrzny sparing z drużyną czwartoligowych rezerw. Wygrał podstawowy skład pierwszoligowca i to aż siedem do zera.
Już od piątku Zawiszanie wznowili treningi. W niedzielę w południe rozegrali wewnętrzny sparing. Była okazja, aby zobaczyć, w jakiej formie powrócili po świętach zawodnicy. Na przeszkodzie stanęła niestety pogoda. Opady mokrego śniegu spowodowały, że piłkarze często zamiast walki z rywalem walczyli, aby utrzymać równowagę na mokrym podłożu. Odnotujmy, że pierwszy skład Zawiszy pokonał swoje rezerwy siedem zero.
Jest to etap treningów, które prowadzimy. Trenujemy od kilku dni i to była bardziej, można to traktować jako jednostkę treningową, bardziej przyjemną dla zawodników, bo można z piłką więcej rzeczy porobić.
Wiadomo, że po jesieni ze składu bydgoszczan ubyło kilku zawodników. Na wiosnę trzeba tę lukę w składzie uzupełnić.
Jesteśmy zainteresowani prawym obrońcą. Ważne, żeby to był młodzieżowiec. Na pewno chcielibyśmy jeszcze pozyskać defensywnego pomocnika i być może jakiegoś zawodnika ofensywnego, albo napastnika, albo podwieszonego napastnika.
Od dziewiętnastego stycznia Zawiszanie rozpoczynają cykl sparingów. Pierwszy termin to od razu wyjazdowe spotkanie z silnym Lechem Poznań. Później dwudziestego trzeciego stycznia u siebie podejmować będą Olimpię Elbląg. Te gry kontrolne służyć będą między innymi testowaniu nowych zawodników, którzy będą mieli szansę gry w bydgoskim pierwszoligowcu.
Dokładnie za tydzień, w niedzielę trzynastego stycznia, odbędzie się kolejny już dwudziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tradycyjnie akcję Jurka Owsiaka chętnie wspierają sportowcy z regionu. Na scenie orkiestrowej w Toruniu oraz w naszym telewizyjnym studiu w trakcie programów na żywo do wylicytowania będą pamiątki przekazywane przez nasze gwiazdy.
Off, uderzenie jak u prawdziwego Diablo, ale z nami Tomasz Kik, sobowtór Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Przed nami Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, w związku z tym się spotykamy. Rękawice samego Diablo, które za pana pośrednictwem zostaną przekazane orkiestrze.
Dokładnie. Będzie to miało miejsce dzień przed Orkiestrą Świątecznej Pomocy w toruńskiej Plazie. Rękawice są z Chełmżyńskiego Domu Dziecka. Liczymy, nie ukrywamy, na wielkie pieniążki. Kolejna licytacja będzie na głównej scenie w Toruniu.
Rękawice Diablo Włodarczyka będą do wylicytowania w dwóch miejscach w Toruniu. Z kolei w bydgoskim studio telewizyjnym będzie można stać się posiadaczem dwóch cennych pamiątek związanych z innymi sportowcami. Działacze Polonii Bydgoszcz przekazali specjalny plastron.
Plastron Lee Adamsa, wielkiego dżentelmena torów żużlowych. Jest to plastron, w którym Lee Adams jeździł w Bydgoszczy w sezonie dwa tysiące dziewiątym podczas trzynastego turnieju Grand Prix. Zajął drugie miejsce, jedyne na pudle w Bydgoszczy.
Oprócz plastronu na licytację żużlowcy rozegrają specjalny mecz piłkarski ze Strażą Miejską.
To jest reprezentacja żużlowców z, z Krzysiem Buczkowskim, z Robertem Kościechem, z Mikołajem Cyryło kontra reprezentacja Straży Miejskiej. Wiem, że Straż Miejska pod okiem Marka Hausa przygotowuje się do tego meczu, także zapraszam trzynastego na godzinę jedenastą przy obiektach przy, sportowych przy ulicy Piwnika Ponurego.
Dodatkowo w naszych programach telewizyjnych na żywo będzie można zlicytować garnitur wioślarza Lotto Bydgoszczy Łukasza Siemiona, w którym zawodnik występował podczas igrzysk w Londynie. Przypomnijmy, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy już za tydzień w niedzielę. Siema!
A jeśli ktoś z Państwa ma ochotę stanąć tu, w tym miejscu, zamiast mnie na przykład, też zachęcamy do licytowania w dwudziestym pierwszym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia.